Cześć! Dzisiaj obejdziemy się bez filmów o turbodoładowaniu, układach wtrysku bezpośredniego i silnikach wielocylindrowych. Jak pokazuje praktyka, tylko proste silniki są wydajne. To one potrafią przejechać ogromne przebiegi bez większych napraw. Oczywiście po pół milionie kilometrów samochody nie mogą obejść się bez awarii podwozia czy elektryki. Układ wydechowy najprawdopodobniej również będzie wymagał naprawy. O ile manualne skrzynie biegów są zazwyczaj bardzo niezawodne i niedrogie w wersji używanej, to automaty, roboty i C V T mogą znacząco nadwyrężyć portfel właściciela. Najważniejsza jest jednak żywotność silnika. Dziś opowiemy o siedmiu nowoczesnych samochodach, które są w stanie przejechać pięćset tysięcy kilometrów bez większych napraw. Zacznijmy od Renault. Ten koncern produkuje dwa praktycznie wieczne silniki: K cztery M o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra, od stu dwóch do stu pięćdziesięciu kilometrów oraz dwulitrowy F cztery R od stu trzydziestu pięciu do stu czterdziestu trzech kilometrów. Wyróżniają się one prostą konstrukcją, żeliwnym blokiem cylindrów, niskim doładowaniem i hydraulicznymi kompensatorami w układzie rozrządu. Ważne jest, aby nie zapomnieć o terminowej wymianie paska rozrządu zgodnie z przepisami. Przy odpowiedniej pielęgnacji i odpowiednim obciążeniu silniki te mogą osiągnąć pół miliona mil, ok, osiemset kilometrów. Takie silniki montowano w Renault Loganie, Sandero, Dusterze, Ladzie Largus i Nissanie Almerze, a dwulitrowy silnik montowano również w Dusterze, Capturze i Nissanie Terrano. Wybór modelu należy do Ciebie. Mowa tu tylko o silnikach, a wygląd i inne parametry są kwestią drugorzędną. Kontynuujmy temat Hyundai'a i Kii. Nie zdziw się, ale nie wszystkie ich silniki cierpią na zatarcia. Silniki G cztery F A i G cztery F C o pojemności jeden i cztery dziesiątych i jeden i sześć dziesiątych litra to prawdziwi robotnicy, którzy często pracują w taksówkach i osiągają przebiegi pięciuset tysięcy kilometrów. Ich moc wynosi odpowiednio sto siedem i sto dwadzieścia trzy kilometry. Stopień doładowania jest wyższy niż w silnikach Renault, ale jeśli są montowane w lekkich nadwoziach, nie przewożą sześciu pasażerów i nie są wykorzystywane do wyścigów poza horyzontem, są bardzo trwałe. Pomimo aluminiowego bloku cylindrów, zespół tłokowy może przejechać pół miliona kilometrów przy odpowiedniej pielęgnacji. Konserwacja jest bardziej skomplikowana niż w przypadku silników Renault. Łańcuch rozrządu wymaga okresowej wymiany, co wiąże się z demontażem silnika, a zawory bez kompensatorów hydraulicznych wymagają regulacji. Takie silniki montowano w niezwykle popularnych modelach Rio i Solaris. Jednak w cięższych samochodach, takich jak Hyundai i trzydzieści, Kia Ceed czy Creta, ich żywotność ulega znacznemu skróceniu. Przy odpowiedniej dbałości Chevrolet może zbliżyć się do upragnionej granicy pięciuset tysięcy kilometrów.
Na przykład jeden i pięć dziesiątych litrowy silnik B piętnaście D dwa o mocy stu sześciu kilometrów ma żeliwny blok cylindrów. Zawory ułożone są w układzie V, dwa ssące i dwa wylotowe na cylinder. Napęd odbywa się za pomocą hydraulicznych popychaczy, a wałki rozrządu napędzane są łańcuchem. Wszystkie rozwiązania techniczne mają na celu stworzenie prostego, energooszczędnego i niezawodnego silnika. Łańcuch napędowy nie wytrzyma jednak pół miliona kilometrów, ale przy cichej jeździe może wymagać jednorazowej wymiany. Silnik ten znany jest z modeli Chevrolet Cobalt i Daewoo Gentra. A co z Volkswagenem? Ostatnim prawdziwie pomysłowym silnikiem tego koncernu jest ośmiozaworowy silnik B S E o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra. Jest to bezpośredni następca legendarnego silnika A K L pod względem niezawodności. Blok cylindrów jest aluminiowy, z żeliwnymi tulejami. Recepta na niezawodność jest prosta. Niskie doładowanie, sto dwa kilometry, ośmiozaworowa głowica i hydrauliczne kompensatory. Napęd paska rozrządu jest trwały, a jego wymiana nie sprawia problemów. Silnik był produkowany do dwa tysiące piętnastego roku i montowano go w wielu modelach koncernu, takich jak Skoda Octavia dwa, Volkswagen Golf pięć i sześć, Jetta, Passat B sześć i inne. Idąc dalej, Citroen oferuje również niezawodne opcje, takie jak silnik T U pięć J P cztery, znany również jako N F U, o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra. Posiada on żeliwny blok cylindrów, napęd paska rozrządu i hydrauliczne kompensatory luzów zaworowych. Później dodano układ sterowania fazami rozrządu, a silnik otrzymał indeks pięć. Moc waha się od dziewięćdziesięciu do stu piętnastu kilometrów. Silnik montowano w Peugeotie dwieście sześć, trzysta siedem, czterysta osiem, a także w Citroenie C cztery i Berlingo. Niezawodność wynika z prostych rozwiązań technicznych i niskiego poziomu wymuszenia. Najważniejsze to pamiętać o regularnej wymianie paska rozrządu, a nie będzie żadnych problemów. Następna w kolejce jest Honda. Ten japoński producent słynie z mocnych silników do samochodów i motocykli, ale w ofercie ma również bardziej popularny dwulitrowy silnik benzynowy wolnossący R dwadzieścia A. Jest on produkowany od dwa tysiące szóstego roku i montowany w crossoverach Civic, Accord i C R V. Moc sięga sto pięćdziesiąt pięć kilometrów, ale nawet przy takiej mocy żywotność silnika może sięgać pięćset tysięcy kilometrów. Silnik ma aluminiowy blok cylindrów i jeden wałek rozrządu z napędem łańcuchowym.
Za regulację faz odpowiada układ I V T E C, ale nie ma hydraulicznych kompensatorów, dlatego luzy zaworowe należy regulować co osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Poza tym silnik jest niezawodny. I wreszcie Toyota. Silniki o małej pojemności tej marki cieszą się popularnością w wielu regionach, ale w Europie sprawdzi się dwuipółlitrowy silnik dwa A R F E. Był montowany w R A V cztery, wersje trzydzieści i czterdzieści oraz Camry X V czterdzieści, X V pięćdziesiąt, X V siedemdziesiąt. Moc waha się od stu sześćdziesięciu dziewięciu do stu osiemdziesięciu jeden kilometrów. Blok cylindrów jest aluminiowy, a rozrząd łańcuchowy, którego żywotność wynosi około sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Regulatory faz rozrządu mogą pęknąć na zimno, a stosowanie benzyny dziewięćdziesiąt dwa jest dopuszczalne, ale aby osiągnąć pół miliona kilometrów, należy zwrócić szczególną uwagę na paliwo. Przegrzanie silnika jest niedopuszczalne, a praca w trybie oszczędnym jest obowiązkowa. To wszystko. Silniki o mocy miliona koni mechanicznych to już przeszłość. Najtrwalsze są silniki o małej pojemności, bez turbodoładowania i bezpośredniego wtrysku, z niskim stopniem doładowania. Nie zapominaj o czystości układu i terminowej wymianie oleju silnikowego, to może dwukrotnie wydłużyć żywotność silnika. Jeśli informacje były przydatne, zasubskrybuj kanał i polub go. Przed Tobą tylko istotne wiadomości motoryzacyjne. Do zobaczenia wkrótce.